Witam serdecznie na kanale lekcji. Dzisiaj lekcja o słowie coraz. Uwaga, w języku angielskim nie ma takiego słowa, więc co mam zrobić, jeżeli po polsku nam wyjdzie coraz i chcę to zdanie przetłumaczyć na język angielski? Przykładowo, Tomek jest coraz mądrzejszy. Zauważcie, że to nasze słowo coraz zawsze jest ze stopniowaniem, więc na pewno będzie się to też wiązało ze stopniowaniem w języku angielskim. Kto jeszcze nie pamięta, co i jak się stopniuje, link macie u góry i w opisie. Więc uwaga, żeby powstało nam słowo coraz w języku angielskim, musimy powtórzyć stopniowanie i tyle. Słowo dwa razy, w środku spójnik and. Czyli mądrzejszy to jest stopniowanie od mądry, czyli od wise. Czytamy przez z, wise. Mądrzejszy, wiser. Ry nie czytamy w brytyjskim, Amerykanin oczywiście to przeczyta wiser. No i żeby nam ładnie wyszło coraz, no to powtarzam, czyli wiser and wiser i mamy z automatu coraz. Czyli nasze zdanie Tomek jest coraz mądrzejszy brzmi Tom is wiser and wiser. Muszę wstawać coraz wcześniej. Tym razem mam przymiotnik early. Przypominam, że przymiotniki kończące się na y, nawet jeśli mają dwie sylaby, to i tak robimy tym pierwszym sposobem, czyli tym sposobem, co zwykle robimy przymiotniki krótkie, czyli w stopniu wyższym er. Z tym, że jak jest y, to zawsze zmienię y na i, czyli tu jest przez i pisane. No i mamy znowu coraz, czyli muszę podwoić, powtórzyć earlier and earlier, czyli muszę wstawać. Pamiętajcie, nie używajcie tego must, tylko need to albo have to. I need to get up earlier and earlier. Muszę wstawać coraz wcześniej. Dlaczego kupujesz coraz droższe ciuchy, tak? Teraz chcę Wam dać przykład na przymiotniku dłuższym, tu aż trzy sylaby, expensive, czyli zdecydowanie tym drugim sposobem, że dodaję more expensive i the most expensive w stopniu najwyższym. Ja potrzebuję coraz, czyli muszę właśnie podwoić. Tylko w tych przymiotnikach krótkich podwajałem cały przymiotnik, a tutaj podwajam samo more, czyli coraz droższe brzmi more and more expensive. No i teraz całe pytanie, dlaczego kupujesz? Pytanie w czasie teraźniejszym prostym ogólnie, czyli why do you get more and more expensive clothes? Czyli musi być inwersja, operator do. Ktoś zapyta, czemu jest get, a nie buy? Było kupować. Powinno być buy. No w języku codziennym zamiast kupować najczęściej używają get. Przynajmniej bardzo często. Oczywiście buy tu możecie dać, nie ma problemu. Ja chciałem wam pokazać, jak używać get. Robiłem o tym lekcję o czasowniku get. Link macie u góry i w opisie.
Mam coraz mniej czasu. Teraz chciałem wam pokazać jakiś przymiotnik, który jest wyjątkowy pod względem stopniowania. Przypominam, że stopniowanie od little jest less, a w stopniu najwyższym the least. No ale ja będę podwajał stopień wyższy, czyli less and less i mam coraz, coraz mniej. Czyli całe zdanie: mam coraz mniej czasu. I have less and less time. Dzięki.